Sol, sol, ja Drabina Pieprzu, witam Was serdecznie w trzydziestym siódmym odcinku serialu simowego <laughs> pokolenia. Tak, kochani, jesteśmy przed domem naszych milusińskich w dniu, w którym się rozstaliśmy w ostatnim odcinku, czyli w momencie, kiedy nasze, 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 no nasze, tak, Zosia przyprowadziła swoje dzieciaczki do naszego domu. I dzieciaczki stały tutaj oto za Abigail w tym takim kąciku, <laughs> który im przyrządziłam, przyrządziłam, tak, urządziłam. A tymczasem są tu. <laughs> Tak, Abigail razem z Marco stwierdzili, no to my pójdziemy chyba na górę jednak, no bo nie ma co, tutaj jednak większy, wię-, je, większe zapotrzebowanie jest na to, żeby zajmować się dzieciakami i mieć je, że tak powiem, brzydko pod ręką. Natomiast y, oni przenieśli się na pięterko i ich sypialnia wygląda o tak. Przeniosłam w zasadzie większość mebli, więc to nic wielkiego się takiego nie zmieniło, oprócz tego, że dzięki temu mieliśmy miejsce na dużą szafę i na toaletkę. Także y, proszę, taka oto sytuacja. Nasza Abigail, kochana, y, pisze kolejną książkę, bo mimo że ona spełniła swoje postanowienie noworoczne, to ja tej książki nie widzę. Fotografia. Jest! O, jest! A ja po prostu... Jest jednak, popatrzcie, dla ciebie, kochanie. To bajka o Kasie i małym braciszku Adasiu. O, o, o Kai! Powinno być dwójka małych dzielnych maluszków. Przemierza nieznany kraj, by odszukać... E, co odszukać? Swoją babcię Iman. O, y, czy dałoby się... Zmień, dodaj do ulubionych, przeczytaj, umieść w sieci, odłóż. Nie, dobra, to niech ona tam będzie, ta książka. A popatrzcie, a ja jej nie mogłam znaleźć. Dobra, to my w, y, na pewno dzisiaj, kochani, będziemy zajmować się naszymi maluszkami. No nie my, ale dziadkowie. Jak już sobie tam popiszę trochę Abigail. Marco, co ty robisz, kochany? Gdzie ty jesteś? Marco? Zjadłem, Maju, właśnie sobie śniadanko. No dobra. To jak już zjadłeś, to możesz sobie, kochany, sprzątnąć. Pozwalam ci, <laughs> będę taka dobra. A potem możesz zająć się swoimi wnukami. No i w ogóle to taki jest, słuchajcie, dziwny czas, ponieważ yy, Nasza Abigail ma jutro urodziny i praktycznie to no, przejdzie już do grupy seniorów i chyba wyślemy ją na emeryturę, chociaż może jeszcze pozwolę jej zakończyć pewne rzeczy, które tam w pracy ma rozpoczęte. Natomiast nasz Marco ma trzy dni do, do tego, aby zyskać status seniora. No i tak sobie pomyślałam, że jeszcze na dodatek wszystkiego, słuchajcie, jutro są walentynki. To może zrobimy tak, że urządzimy sobie po prostu takie wspólne urodziny razem Marco i Abigail, bo z kolei w poniedziałek nasze Numu będą przechodziły do kolejnej grupy wiekowej, więc może tak zróbmy, że zrobimy takie podwójne urodziny, a walentynki to będą takie tam przy okazji, jakieś ciasteczka z serduszkiem na stół postawimy. No, taka sytuacja trochę nietypowa, bo mamy maluszki. A propos maluszków, to właśnie chciałabym, żeby nasze żeby nasi dziadkowie zajęli się maluszkami, a ja chciałabym Abigail razem z Aleksem wysłać do miasta, ponieważ oni już tu trochę mieszkają, ale była zima dosyć sroga, jak widzieliście na poprzednich filmach. No i teraz wreszcie jest wiosna, co prawda jest jeszcze chłodno, ale ja myślę, że oj, to jest tuż przed latem. Wiosna, siódmy dzień z siedmiu. Ojej, no to widzicie, to tym bardziej trzeba się będzie... Trzeba będzie się nacieszyć tymi wiosennymi widoczkami i wyślę naszych młodych, młodych rodziców <laughs> do miasta. Zjedzą sobie coś, może zatańczą, może urządzimy jakieś szybkie spotkanie z roztańczonymi drineczkami, tak żeby nam, wiecie, nie pouciekali nasi znajomi, nie? Trzeba też pielęgnować znajomych. Jeszcze nie chcemy tutaj nikogo wzywać do domu, bo jeszcze dzieci są za małe na to, więc gdzieś tam w centrum myślę, że się zobaczymy. Tak się ucieszyła tam Abigail, nie wiem z czego, ale myślę, że to nie było nic złego. Abigail, Abigail, spójrz mi w oczy. Coś tam, na, coś tam wypisała, bo wiem, że bardzo ciekawą książkę piszesz. Bardzo ciekawą. <laughs> Pokażę wam, jak już skończę pisać. Tuż przed wyjściem oczywiście nakarmiliśmy dzieciaki, żeby nie było, o, nasz Alex jest strasznie głodny, więc chodź tutaj szybciutko zamów jedzenie na miejscu. Może croissanta? Może cannoli, dobra. Zamów na miejscu. A ty jak kochana, ty chyba masz wszystko full, tak? Ty sobie możesz kawę co najwyżej zamówić jakieś espresso. I usiądziecie sobie razem przy stoliku. Może się uda. Zobaczymy. Haha, udało się, słuchajcie. Co prawda Alex już zdążył zjeść naturalnie tego croissanta, czy co on tam <laughs> miał. No ale załapaliśmy się na wspólną kawę. Gdzie idziesz? Zośka? Zosia, gdzie idziesz?
No właśnie, i tak, no.
A ja obczajam ciebie.
Dwa kubki kawy?
I oba moje. Okej?
Widzę cię! Obydwie są moje! <laughs> Tak. Jak ktoś nie oglądał Eurowizjon, to polecam. Nie ma tak wziąć sobie dwie kawki. Jak ty będziesz naenergetyzowana, nakofeinowana kobieto. <laughs> Wypiję tą drugą, a co? I usiądę sobie gdzieś daleko od mojego męża. Wcale nie poszliśmy sobie na randeczkę, takie spotkanie. Nie, w ogóle. <laughs> Oj, te simy, oj, te simy. Dobra. Wiecie co, weźcie sobie, kochani, przyjdźcie tutaj, może usiądźcie sobie razem na ławeczce. Chwilę sobie posiedzicie, pogadacie, obgadacie sytuację domową, jaka was zastała. Ja mam nadzieję, że to, że mieszkacie razem z rodzicami, w żaden sposób źle nie wpływa na wasze wspólne relacje, ale na waszych rodziców, na rodziców naszej Zosi mam też inny pomysł, ale póki co myślę, że oni nam się bardzo przydadzą jednak. Dobra, kochany, wiesz co, mógłbyś się ośmielić? Pochwal wygląd.
Ish.
Wtul się.
Ah.
O, pokuś ją tam trochę. Ona teraz chce iść do toalety, super. Dobrze, poszepcz jej jeszcze słodkie słówka i będziemy się wybierać, kochani, do lokalu. Tutaj zaraz nieopodal, tylko wysikam jeszcze ich. No i pójdziemy tam się spotkać chyba z roztańczonymi drineczkami, no bo pamiętajmy, że Alex też należy do klubu. Haha. Zobaczcie, jak Alex wygląda w naszym klubowym ubranku. Także super, bardzo fajnie. Weź może tak, przyjazne. Opowiedz historię klubowicza. Na pewno zaraz się tutaj jeszcze przywitamy. Przyjazne, wesołe zapoznanie. Nie znamy się z tą panią? Taka ładna. A, i jeszcze słuchajcie, kochani, już wam mówię, dlaczego ja nie reaguję, bo ktoś tam zadał mi to <laughs> nieraz takie pytanie, że są tu przecież festiwale, a ja w ogóle tam nie chodzę. No bo słuchajcie, idziemy po kolei. Nasze kolejne pokolenie będzie się tym zajmowało, bo będzie reprezentowało kolejny dodatek, czyli miejskie życie. My na razie próbujemy się tutaj skoncentrować na Windenburgu i na oczywiście klubach, no nie? Także dlatego, nie, nie dlatego, że, że coś tam, nie, nie, <laughs> że mam jakiś problem z tymi, wręcz przeciwnie, uwielbiam miejskie życie, więc jak tam już zamieszkamy z kolejnym naszym pokoleniem, no to zobaczymy. Jeszcze nie wiem, kto będzie nas reprezentował, czy Kaja, czy Adaś, bo jeszcze mam tak, takie małe wątpliwości.
Ale to może oczywiście wszystko się niebawem rozwikłać w mojej głowie, bo jak ja sobie czasami coś wymyślę, to po prostu o matko, o Boże. <laughs> Chciałabym zobaczyć, mamy czterysta siedemdziesiąt punkcików, mam nadzieję, że teraz nam te punkciki jeszcze przybędą. Chodź, zatańczcie sobie razem, tak żeby te punkty nam wskakiwały. No i opowiedz tam o tym, że wam się nubu pojawiło na świecie i dlatego nie mogliście zdrać ten wielki sekret. Mam ogromną ochotę na herbatę z kwiatami wiśni. Może napijemy się no na festiwalu? Jeszcze nie. Hania, nasza koleżanka z pracy, taka sympatyczna pani, ale no niestety, no nie, jeszcze nie. To jeszcze nie, nie, jeszcze nie ten dodatek, Haniu. Mamy pięćset trzydzieści sześć, y, aktywnych bonusów mamy pięć z dziewięćdziesięciu sześciu, ojej. Więc tak, możemy sobie y, tutaj romantyczność jeszcze, możemy sobie zabawność, możemy sobie przyjacielskość, to byłoby fajne, co? Bilans twoich pozostałych dwieście trzydzieści sześć, okej. sześć z dziewięćdziesięciu sześciu. No ale wiecie, generalnie już ten punkt został zrealizowany, więc spoko, nie musimy się martwić. Po prostu tak samo jest zrealizowana aspiracja, której nie będę kolejnej już wybierać, bo będziemy się zajmować teraz naszymi dziećmi i to aż dwójką, więc no nie. Godzina dziewiętnasta, będziemy zaraz wracać do naszych, do naszych dzieci, ale sobie zamówimy jeszcze drinka dla grupy, całej grupy. No i nie mamy tych drineczków z palemką, takie wiecie, no nie mamy, więc może te plazmowe Mary. Ojej, herbatka ostre, północna, smaczna mięta. Dobra, bierzemy to. Okej, kochani, i będziemy się później już ewakuować do domku. No i nie wiem, o co chodzi, ale oni nie piją tych drineczków. Wszyscy ściągnęli z blatu i położyli na podłodze. O co chodzi? Czy ktoś może mi powiedzieć, o co chodzi? A jak w ogóle nam się coś tu zaliczyło w punkcikach? No, bardzo mało co. Dobra, to my sobie jeszcze zrobimy porozmawiaj o klubach, a ty mógłbyś, mój drogi, wypić, chociaż ty nam trochę punkcików zrobisz.
Drew?
Zosia, a ty? Oprócz tego, że rozmawiasz, to też się możesz napić. Bo co, szkoda tych drineczków, zapłaciliśmy.
Jabina. Ulak Zerp. Zambas.
Okej, to jeszcze sobie też porozmawiamy z naszym yy, kolegą o naszych, o naszym klubie.
What a joke.
I spytamy. <laughs> Ponieważ, słuchajcie, Alex jest strasznie flirciarski, więc y, kazałam mu upiec te ciasteczka na jutro w kształcie serca. Mam nadzieję, że wyjdą. Słuchajcie, on jest flirciarski, on by się jeszcze chętnie pobawił. No i tak, jakbyście zauważyli, no to nie mamy niestety naszego Maciusia drugiego, bo Maciuś y, drugi uciekł. No i dostaliśmy taką informację, ja zrobiłam screena, ale oczywiście wszystkie screeny wywaliłam do kosza, więc nie mam, żeby wam pokazać. I nie kupowałam już trzeciego Maciusia, dlatego że po ostatniej chorobie, na jaką zapadła nasza Zosia, która była właśnie spowodowana y, świnkami morskimi i wiecie, tego typu właśnie stworzonkami, no to stwierdziłam, że hmm, to może jednak sobie odpuścimy. Kochany, weź to może odłóż do lodówki i od razu weźmiesz sobie skarbie może, bo tam jeszcze są te do zjedzenia. Chciałabym, żeby już to wszystko wzeszło. Akurat jedna porcja. Weź, weź sobie te tosty, czy co to tam jest. No i nasz Marco, patrzcie, dostał tekturowy parkiet taneczny za to, że ma trzeci poziom taneczny, umiejętności tanecznych, także super. Jak tam nasze dzieci? Grzeczne są? O, bardzo grzeczne. No to dobrze. Babcia dalej sobie pisze, a dziadek klupie się młotkiem. Chyba nawet się nie klupie. Jeju, naprawdę szybko ci to idzie. A ja jeszcze chciałabym zobaczyć, że jesteś głodny. Zaraz, kochany, pójdziesz. Zbadaj, dlaczego sprzęt. Ćwicz techniki spawalnicze. Majsterkuj. Twórz eksperymentalne motywatory. Energetyczny, imprezowy, uczenia się, sprzątania. Słuchaj, może zrobisz tego uczenia się, albo jeszcze po... zobaczymy, co jeszcze możemy. Zabawki, gadko, gadkobota, drona. Uuu, to może drona stworzysz dla swoich wnuków, co? Nie wiem, czy dzieci się mogą tym bawić, ale stwórz, kochany. To by było bardzo miłe. Zjedliście? Zjedliście, okej. Więc wy sobie już pójdziecie zaraz spać, tylko poczekaj ładnie, aż twój mężuś zje. Już zjadłem, Maju. No to super. To weź sprzątnij, bo ja nie wiem, czy ta noc będzie taka łatwa, wiecie, z dzieciakami. Może być różnie, więc ty póki co, kochana, to kładź się i śpij. Chyba że trzeba... Nie, chyba nic nie trzeba. Dobra, to idź spać i w razie czego to ja się już będę zajmowała tymi maluszkami, będę jej kazała wstawać, a nasza Abigail <laughs> zaraz pójdzie, ona jest taka zadowolona z życia, zaraz pójdzie na górę spać i książkę będziemy dokończyć jutro rano.
E, ty też możesz iść spać. Nie krępuj się. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym simowym dniu. Witajcie w kolejnym simowym dniu. Już powstawali nasi simowie. E, tak, Marco teraz jeszcze nastawi nam pralkę i dokończy trening. Bieg na wzgórze, bieg, bieg bez potu może. O, to będzie bardziej fajne. Bardziej fajne, tak bardzo mówię po polskiemu, tak? <laughs> Skonstruuj mechanizm mamy już ukończone. Drona w wyposażeniu różowego już też mamy. Także super. No i nie wiem, czy ty, Marco, byś, może ty byś, kochany, dzisiaj stanął tutaj e, przy naszych maluszkach, widzicie? Bo trzeba by było, myślę, się nimi zająć. A co ty robisz? A, Zosia, słuchajcie, y, ukończyła, tu niedługo są urodzinki, siódmy poziom charyzmy zdobyła. Nie wiem, szybko jej to poszło, więc spoko. Dobra, to nie, to Zosiu, to ty zostaw, kochana. I może byś nakarmiła nasze dzieci, co? Nakarm nasze dzieci pierścionkiem i potem zobaczymy, co będziemy dalej robić, bo nasza Abigail już szaleje w kuchni i już gotuje i przygotowuje wszystko do urodzin swoich i swojego męża oczywiście. No kurczę, patrzcie, suszarka nam się zepsuła. A ja nie mogę tak co chwilę wymieniać, bo ja nie mam tyle pieniążków. No trudno. Ale Marco jest dobry w te klocki robotyka, wiecie, nic mu się nie stanie. No a natomiast nasz tutaj Alex już chyba dokończył. Tak, to już wystarczy, mój drogi. Chodź, weźmiesz sobie prysznic, odświeżysz się trochę i zajmiemy się troszeczkę tutaj tymi romantiko, nastrojami i tak dalej. Może sobie filmy zobaczymy jakieś, zobaczymy, jak w ogóle z czasem <laughs> będziemy stać. Jak tam, kochana, do- zrobiłaś? Wspaniałe, dobra, to kochanie, odłóż to i y, mogłabyś, skarbie, ugotować, przyrządzić wykwintny, takie piękne ciasto. To będzie już dla ciebie i dla twojego mężusia też. <laughs> Ale wymyśliłam, słuchajcie. Ja nie wiedziałam, już nie pamiętałam, że jest w ogóle taka funkcja. I zobaczcie, można tutaj robić barabara <laughs> w rakiecie. To nie wiem, czy oni wystrzelą w kosmos, czy tak po prostu. Zobaczymy, jak to wygląda. Dzisiaj są walentynki, dzisiaj robimy same interakcje romantiko. Ojej, jak biegnie, jak biegnie nasza Zosia. Chcę to zobaczyć. Tak, oni się przebiorą. <laughs> Aha, <laughs> Chodź, chodź za mną. O dobra. <laughs> Uuu, <laughs> polecieli. Jakie fajne serduszka. <laughs> Ale super. Wrócili. <laughs> Klub bardzo wysokich lotów. Udane bara bara w rakiecie. <laughs> Ale super. Dobra. Ty mój Mark, Aleks, Aleksiu, ty mój Aleksiu, chciałam, żebyś pobadał sobie kosmos. A ty, moja droga, wracasz do swoich dzieci. Oj, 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 bardzo cię potrzebują. Więc zmień brudną bieluszkę. A tutaj, nie wiem, pouciszaj troszeczkę. Marco, kochany, chodź, pomożesz trochę żonie. Opuszczony statek. Alex widzi przed sobą dryfujący w ciszy duży statek. Wygląda na opuszczony, a przynajmniej bardzo sfatygowany. Czy Alex powinien spróbować wejść na pokład tego statku, by sprawdzić, co się w nim znajduje, czy po prostu użyć mechanicznego ramienia, by zabrać troszkę części zamiennych widocznych na zewnątrz pojazdu? Dobra, zbieraj te części, one się mogą nam przydać. Da, dasz je teściowi. Teściu miał wypolerować. Ty, kochana, postawisz świeczki urodzinowe i włożymy go do... Tak, i włożymy go do lodówki. I ja tak myślę, że koło godziny szesnastej będziemy organizować imprezkę. O nie, Alex nie wejdzie na ten statek. Tak zaczynają się filmowe horrory, science fiction. Najprawdopodobniej nie ma tam niczego poza niebezpiecznymi wirusami, hibernującymi kosmicznymi potworami albo czymś jeszcze okropniejszym. Alex zabiera kilka rur i wichajstrów znajdujących się na zewnątrz pojazdu, po czym wynosi się, zanim stanie się coś strasznego. Wracaj do domu, wracaj. Jeszcze w walentynki to by był niefart. <laughs> No słuchajcie, jeżeli chodzi o walentynki, to już został nam jeden punkt programu, czyli zobaczenie romantycznego <laughs> kanału. Właśnie teraz będą to robić Abigail z Marco, a nasi pozostali domownicy już mają wszystko zaliczone. Pozajmowali się też naszymi dzieciaczkami. O, tylko że jedna jeszcze rzecz, o której bym była zapomniała, to to, żeby wyładować i odłożyć pranie, bo tak, aha, i to od razu też, kochana, byś mogła wyrzucić. Myślę, że jakbyś zapuściła odkurzacz, to też w sumie nic złego by się nie stało, a my już za chwileczkę będziemy organizować urodziny naszej Abigail i naszego Marco. No, są goście, jest torcik, są ciasteczka, bo jest jednak, jednak są walentynki w kształcie serduszka, są balony. No więc, kochanie, wypowiadaj życzenie, skarbie.
Oczywiście musiałam zdjęcie zrobić. No dajesz jeszcze raz, kochana. Oj, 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 oj. Oj, szczeka w kościach. Moje słoneczko. Weź jeszcze, dodaj świeczki. Żeby ci nie było szkoda, to twój Marco też przejdzie do drugiej grupy wiekowej, no nie? Chociaż on mi się zawsze wydawał dużo starszy od Abi. Ale może dlatego, że tyle razy się młotkiem w głowę klupał, nie? To na pewno dlatego. <laughs> Super, no jeszcze raz, kochany. No, także super, mamy imprezkę urodzinową i za chwileczkę damy jeszcze jakieś inne jedzonko. Ojeju, jeju. <laughs> No nie będzie łatwo, nie będzie. Y, Abigail, moja droga, mogłabyś tam y, dodać świeczki? To my byśmy to schowali, a wyciągniemy coś innego do jedzonka. Chyba wszyscy przyszli. A Elena? A idzie, dobra, dobra. No, chciałam też, żeby właśnie przyszli nasi koledzy z pracy, bo już niedługo się rozstaniemy. Zresztą oni też będą za chwileczkę szli na emeryturę. Czemu Zosia tak... Idziesz się przywitać? Aha, dobra, okej. Z przyjaciółką mamy, w porządku. Ale Elenko, weź sobie coś do zjedzenia. Oj, dzieci tam chyba, słuchajcie, płaczą.
Bomwosa.
Tak, widzę to, widzę to. Dobra, zaraz pobiegnę tam się nimi zająć. Dziadek, chodź. Ty się nadasz. <laughs> Zmień brudną biel- bieliznę znowu. Pieluszkę. I pokarm z butelki. Oj, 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 oj.
Warba Quag?
Idź, dziadek, idź, kochany. A tutaj co jeszcze? Czy wszyscy zjedli? Abigail, miałaś, kochana, zjeść. Weź jeszcze raz porcję razem. O, widzę, że Zosia z ciocią się tam zgadała. One się bardzo lubią. Więc no coś miłego yy, obejmij. Weź, mogłabyś jeszcze pójść pokazać dzieciaki, no nie? Wiesz co? Zmień tą brudną bieliznę. <laughs> Bieliznę? No co ja mam z tą bielizną? <laughs> Dobra, i mogłabyś ewentualnie jeszcze pokazać małą cio- cioci Elenie.
O rany, ale zamieszanie. Dziadek, ty widzę w ogóle, w ogóle, w ogóle nie rozumiesz tego, co tu trzeba robić. A co ty potrzebujesz, mój drogi? No ty się bardzo dobrze czujesz. Możesz sobie skorzystać ewentualnie i potem przyjdziesz do swojej siostry i pogadasz z nią, no nie? Pogadaj, powiedz, że dziadkiem zostałeś, chociaż ona zaraz pójdzie tam oglądać dzieci, więc może tym razem Erykowi się musisz zwierzyć.
Kirasha.
No ale... Dobra, nakarm i... Dobra, dobra, wiem, nie ma, nie ma miejsca jak pokazać. Okej, w porządku. To Abigail zaraz sama tu przyprowadzi chyba wszystkich. O, jaka kochana. Wzięła nasze dzieci. Dobra, nakarm jeszcze piersią. Drugie dziecko. Weź pouciszaj trochę. No i myślę, że w tym momencie będziemy się już żegnać. <laughs> Trochę zamieszania. Gra mi się totalnie zacina, bo oczywiście, wiecie, tyle ludzi, no to od razu wszystko się zaczyna.
Blackham.
Nie, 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 weź napraw, Marco. Napraw, kochany, bo ja już dzisiaj tyle dałam na suszarkę nową i jeszcze coś tam się zepsuło, więc dobrze by było, jakbyś, kochany, naprawił.
Veruda Kampol. Bloombic Jarl.
A Marzenka...
Arvini Zomso.
<laughs> Gdzie ty idziesz, Marco?
Blah. Zoid Dimbish.
Idziesz... Aha, jeszcze do siostry poszedł, dobra.
Rushu.
O, wszyscy niedługo będą dziadkami, Elena też. Znaczy ona chyba jest tą dorosłą, nie? Czy ona jest młodą dorosłą? Bo nie widzę.
Regalulu Rio.
Chyba jest młodą dorosłą jeszcze.
Lang.
Bo ona była dużo młodsza od Marco.
Yamsaprita. Arvini. Usharp Kumiao.
Okej, kochani, no to będziemy się żegnać. Marco zaraz to wszystko posprząta, ponaprawia, a my będziemy się widzieć w kolejnym simowym naszym dniu, kiedy już wrócą nasze ukochane simy do pracy i będziemy znowu aresztować i robić takie tam.
Yakalau Dunba.
<laughs> To do zobaczenia, kochani. Sul, sul, odrobina pieprzu i pa, pa. I mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to poproszę o łapkę w górę. Wszystko mi się zacina.